Na styczniowym Komitecie Analitycznym mogliśmy zapoznać się z całymi danymi za rok ubiegły i zweryfikować nasze miejsce w barometrze F-Trust. Widzimy w dalszym ciągu poprawiającą się sytuację gospodarczą, w szczególności na rynkach azjatyckich. Dobrze wygląda również rynek amerykański. Nieco gorzej w dalszym ciągu wyglądają gospodarki Niemiec oraz Japonii. Zaniepokojenia w nasze grono nieco wprowadziła rosnąca inflacja, w szczególności inflacja konsumencka. By mówić o dołku inflacji, którą mamy w naszym barometrze, chcielibyśmy zobaczyć jeszcze rosnącą inflację producencką. W związku z tym zmieniamy nasze wskazanie w barometrze, posuwamy się o jeden krok do przodu w kierunku minimum tempa inflacji i w dalszym ciągu przeważamy fundusze akcyjne ponad fundusze dłużne. Niepokoju dodają również wysokie nastroje inwestorów, które historycznie dawały pretekst do wystąpienia korekty. Natomiast z racji miejsca w cyklu, które definiujemy, mogą to być dobre miejsca do tego, by dokonać przesunięcia w swoim portfelu.